Latem zeszłego roku ja i kilku moich kumpli wybraliśmy się na kemping nad rzeką. Mieliśmy całkiem długą wędrówkę w głąb lasu. Wędrowaliśmy w nocy, słuchaliśmy muzyki, piliśmy do późna i opowiadaliśmy sobie żarty. Późno w nocy, myślę, że około drugiej nad ranem, zdecydowaliśmy się pójść spać. Ja dzieliłem namiot z jednym z moich kumpli, podczas gdy pozostali dwaj spali w drugim namiocie. Usłyszeliśmy ich śmiech. Na początku śmieliśmy się z ich śmiechu, ale szybko zrobiło się to irytujące i krzyknęliśmy, żeby przestali. Jeden z nich odpowiedział, że to nie oni. Usiadłem zaskoczony tą odpowiedzią i zdałem sobie sprawę, że to śmiech tylko jednej osoby i nie brzmiał jak ktokolwiek z moich przyjaciół. Nawet w moim pijanym stanie zdałem sobie sprawę, jak dziwne było to, że ktoś był tak daleko w lesie o tej porze w nocy. Śmiech stopniowo zbliżał się i stał się coraz głośniejszy. Mój przyjaciel podskoczył i spojrzał na mnie z zaniepokojonym wyrazem twarzy. Usłyszałem, jak moi pozostali przyjaciele krzyczą do nas, że zaczynają się bać. Śmiech był coraz bliżej i mogłem wyraźnie usłyszeć, że to śmiech mężczyzny, prawdopodobnie w wieku trzydziestu lub czterdziestu lat. Brzmiało, jakby był tak pijany jak my, bawiąc się z przyjaciółmi, ale słyszeliśmy tylko jego śmiech, nikogo innego. Było w tym coś niesamowicie przerażającego. Śmiech był jakby czegoś pozbawiony, nie umiem tego wytłumaczyć. Śmiech był teraz tuż na skraju naszego obozowiska, ale nie usłyszeliśmy żadnych kroków. To może wydawać się nieistotne, ale było niemożliwe poruszać się tam bez robienia hałasu. I nagle śmiech całkowicie ucichł. Nie mieliśmy pojęcia, gdzie ten ktoś stał, ponieważ nie usłyszeliśmy ani jednego kroku. Siedzieliśmy w ciszy, patrząc na siebie. Mój przyjaciel wyraźnie bał się, ale starał się tego nie ukazywać zbyt mocno. W końcu coś przerwało ciszę. Dźwięk czegoś ocierającego się o materiał namiotu. W świetle księżyca zobaczyliśmy zarys ręki naciskającej na namiot. Krzyknęliśmy na całe gardło, zanim wybiegliśmy z namiotu. Biegliśmy przez las tak szybko, jak tylko mogliśmy, a nasi przyjaciele biegli za nami. Po około pięciu minutach biegu jakoś znaleźliśmy nasz samochód. Zwymiotowałem z wysiłku, zanim wsiadłem do auta. Nie popieram picia i prowadzenia, ale w tej sytuacji uwierzyłem, że to było uzasadnione. To była zdecydowanie najbardziej przerażająca chwila w moim życiu. Nie mam pojęcia, kto to był, co to było, ani czego chciało.